No kurde, no! Jakim cudem?
Ale że na odcinkach takie rzeczy.
Tak, na odcinkach takie rzeczy. No 50! No to ty jesteś dziwny! Co kurwa? Co kurwa? Co jest? Chłop mi heada zawalił z 80.
Czekaj. Daj badania.
Witajcie z tej strony ASC Tirexikos, jest to kolejny odcineczek na moim kanale. Bardzo, bardzo, bardzo dawno nie było odcinków z Fortnite'a, bo nie było 2 tygodnie. Sorry. Ale powracam z nową porcją kontentu, z nową porcją nagrywek, nową porcją w ogóle wszystkiego życia. I dzisiaj jesteśmy z Haśkiem. Siema.
No.
No i zagramy sobie o 100 zł Paysafe Carda.
O, dobra.
No to lecimy, dur. A co muszą zostawić widzowie?
Łapkę w górę i super.
No i teraz musicie. I powiedzmy, jeżeli pieprzniecie tutaj 20 łapek w górę, bo wiem, że możecie, bo pod innymi filmami nawet 30 czasami się znajdowało. Więc jak pieprzniecie 20 łapek w górę, to powraca seria gier o 100 zł Paysafe Carda. No już trudno, niech stracę, niech mnie wypłukają z tych pieniędzy widzowie. No już trudno.
Ja mogę z tobą na domek lecieć, no bo ja się boję, że zginę od razu.
Dobra, to chodź tutaj.
Dobra. Bo tam mamy dwie skrzynki jeszcze. Dobra, ja polecę tutaj. Dasz mi tą snajperkę tam, co tam będzie?
Nie. Nie możesz mieć...
Kurde.
Ja ci wszystko muszę zabierać, naprawdę, bo jak ty tylko zrobisz te fragi...
A dobra!
No wiesz, o co chodzi, normalnie to bym ci zostawił, ale...
A dobra, mam tą heavy.
O nie, a to heavy ja nie lubię na ten tryb.
Chociaż.
Wow, legendarny sztucer.
Ej, weź. Mamy typa. Ej, weź, gdzie jest skrzynka?
Ty, bo ja utknąłem w jakimś kamieniu śmiesznym. Leży. Zabijam jakiegoś chłopa sztucerem, oh yeah.
Nice, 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 nice.
Szkoda, że ich nie ma w gierce znowu. Sztucer najlepsza broń, change my mind.
O, dobra, mam skrzynkę, a... Dobra.
Ale aptekę chociaż zabrałem.
No to weź aptekę, ja już mam bandaże też. Ej, kurde, nie najgorzej, bo jak ja zginę...
Dostał stówę, dostał stówę, dostał stówę.
Ej, najgorzej, bo jak ja zginę, to ty mnie...
Leży, leży jeden.
Ja nie mogę zginąć, bo ty mnie nie uleczysz.
No tutaj się nawet nie da leczyć. Właśnie w tym problem. Jak giniesz, to nawet nie ma karty twojej.
No, ale Co? A, ja
No chyba, że jest. No to jak jest, to cię będę leczył, bo też sam chcę być leczony, więc to akurat...
chyba.
Bo nie wiem, raz grałem ten tryb i karty nie widziałem. Ale może jestem upośledzony.
Dobra.
Jest koło mnie, pomóż!
Nie ma karty tu, nie ma karty.
Ja pierdzielę.
Ale dziadostwo.
Nie.
Nara.
Nie, no nie. To już jedna gierka w dupę.
No, <laughs> 4 fragi mam. Dobre, fajny ten tryb, lubię go już.
A nie no, jakbym nie miał tego snajperki, tego bym miał sztucer, to bym go pokonał. Będę miał skiny, po drugie ratowania będę miał fałdolce.
Ty to wiesz co ja... No, teoretycznie tak, ale nie wiem, no. Teraz ratowanie już jest totalnie nudne. Nie wiem.
Kurde, co giniesz chyba. Nie. Dla mnie jest fajne, bo po pierwsze ja się chciałam z kolegą tradować na...
A, Pogu, chłopcy spadł. Ty, no, ale że oni się w forcie chowają, no. Weźcie, no chłopaki, no. Szanujmy się, no. No wyjdźcie, no.
Wiedziałam, że to powiesz.
No nie, no, no co to ma być? Jeszcze strzelają. Nie, no, no.
A u ciebie byłem 10 razy.
Pogu. U mnie na live'ach się jest dużo.
No, byłem dużo, nie, nawet więcej byłem u ciebie na live'ach, a na odcinkach kilka razy.
Pogu. Siema! Dostałeś stówę, jak się z tym czujesz?
Ja dobrze.
Nie ty, ten chłop. Dobra, ja się tutaj boję, bo tu jest tak niekomfortowo. Może bym sobie tutaj skoczył. Ale że ty mnie chcesz dziabnąć? Ale że ty mnie dziabnąłeś? Nie, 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 nie. My się tak nie bawimy, Kidosie. Dobra, ja stąd spieprzam. O, on jest też. No, ale że on nie dostał, no to się nie podoba. No kurna, Kidosy, Fortnite.
O kurde. Kurde. Przegrasz.
No kurde, no jakim cudem?
Ale że na odcinkach takie rzeczy.
Tak, na odcinkach takie rzeczy.
17.
Dobra, jest 17. Jak z kalkulatorem się sprzeczasz, to ja nie wiem, nie wróżę ci dobrej przyszłości. Jak ty się z kalkulatorem sprzeczasz.
<laughs> No to jest jakiś kalkulator zły.
No 50, no to ty jesteś dziwny. Co kurwa? Co kurwa?
Co jest? Chłop mi heada zawalił z 80 metrów. Ej, napiszcie widzowie w komentarzu, czy według was to są cheaty, czy skill. Bo chłop ląduje po snajperkę, strzela, skacze i mnie w locie trafia heada.
To nie jest skill akurat.
No to super, pogu. Lecimy ostatnią gierę.
A ja tutaj...
Takie. <laughs> Super jesteś.
Ale... <laughs> No ale ja tak...
Dobra, typo jest, typo jest.
Ale ja...
O, ja mam taką legendarną.
O, no to typu jest, no to fajnie, no to bardzo fajnie, się tak cieszę.
No, może ci zabiorę.
Że nie mam, że jakbym miał sztucery, no to bym go zabił na S, ale oczywiście pan Asc Tirex musi być zawsze wnerwiający, no czasem jesteś, no bo...
<laughs> No bo nie chcę stracić kasy, a ja ci... O, zabrałem ci akurat dwa sztucre teraz.
Ja pierdzielę!
Które leżały sobie dosłownie koło siebie.
A to... Ja będę zabił, tak mi zależy na tym.
Nie no, chodź, możesz mi pomóc. On ma kewa jeszcze, ale dostał 8,95.
Już prawie dostał. Leży! Dostał heada!
Dzięki, dzięki, fajny lucik.
On dostał heada, chłopie, rozumiesz? On dostał heada!
No spoko, ty się tam jaraj, ja ci podbiorę cały lód.
On dostał...
I teraz wszyscy się chowają i tu jest heavy snipa złota.
No dobra. No nie, przecież ja nie będę miał tych fragów, no bo jest 22 typów.
Okej, ja sobie zbieram tutaj trochę metalu.
Nie no, jest 22 typów, już nie będę miał tego, no to już mogę wyjść.
Dobra, ja sobie zebrałem kewa bez ciebie, tak by the way.
Ale wyżej już chyba wychodzę.
Pogu. Uuu, to mi się podoba.
Tak. Ale jest 22 typów, a więc już 10 nie zbiję.
No chłop co w ogóle wyszedł sobie. Jak nie chcesz Paysafe Carda za stówę, no to nie.
No chcę, no ale...
<laughs> No to wychodzisz, jak chcesz Paysafe Carda, no to wiesz. Pogu.
No dobra, to elo. Ej, no dobra, to elo.
Elo. W ogóle jakiś... Nie chcę nic mówić, ale totalnie dziwna osoba. Nie rozumiem chłopa. Chłop chce wygrać. Nie wiem, no chłop dziwny, nie? Nie wiem, no. Lepiej dla mnie, bo nie stracę kasy, nie? No ale... No nie wiem, no... Nie wiem. Nie chcę nic mówić, ale po jego zachowaniu wnioskuję, że więcej niż 8 lat to nie ma.
Chłopowi, co chciałem dać bonus gierkę, <laughs> wyszedł. Czy będzie bonus gierka? A jak nam tutaj chłop wyszedł, no to taki tuchet lekki. Taki chłop dziwny, nie? Ale że co? Że chłop mnie trafia tak, o, no dobra. A jeszcze mnie zaprasza. Ale no, ale że ty chcesz mnie zabić. No ale że ty masz cheaty? Dobra. Żegnasz się z widzami?
Nie.
<laughs> Bo się wkurzył.
No.
Dobra, więc...
Kurwiłem.
Więc no. Widać, was żegnam, no bo chłop się rage quitnął. Dzięki, na razie i pa pa. 10 metrów!